A no dobry. Piszeta ciągle, gdzie su filmy i gdzie su filmy. No filmy su, ino że dobrze schowane. A wszystko bez to, bo chciał ja tak trocha uporządkować ten taki śmieciowy, na taki nabałaganiony ten śmieciowy, taki ściekowy kanał Chłopa Pańszczyźnianego. Ino że nie było na to czasu. No a tak się dopominata i dopominata, no to w końcu ja trochę się za to muszę wziąć. I pomyślał ja, że wszystek ten taki cały bałagan stary wrzucę na jednu taku playlistę i wy se tu playlistę będzieta mogli obejrzeć. A i nie będzie tak łatwo. Ta playlista będzie tak troszkę ukryta, ale jak chceta obejrzeć te filmy i się postarata, to data se radę. Żeby ją zobaczyć, musita mieć do niej linka. A coby mieć takiego linka, to musita rozwiązać maleńku zagadeczkę. Link je tak letko zakodowany. Taka wiadomość zakodowana takimi gwiazdkami i tak jak mata takie 8 gwiazdek, tak wieta jakie takie ostatnio, co to tam dużo o tym mówiły, to jak weźmieta te 8 gwiazdków i pod każdą ukrytu tu gwiazdku literku podstawita sobie cyferkę, to jak podstawita 1, to wieta, że to je J, a literkę B znajdzieta pod numerem trzecim, a pod numerem ósmym i ostatnim na przykład będzie S. To tutaj tak samo je zakodowane. I teraz słuchajta uważnie, bo ja wam powiem, o co tu chodzi. Tutaj mata zakodowaną wiadomość, ale żeby ją rozkodować, musita znać źródło kodu. A źródło kodu to je nazwa takiego cyklu filmów Chłopa Pańszczyźnianego, o który się najczęściej dopominata i który najbardziej pewnie chceta z powrotem sobie obejrzeć. Ta nazwa składa się z trzech wyrazów. Pierwszy i ostatni wyraz mają po tyle samo liter, a środkowy ma tyle liter, ile pierwszy i ostatni razem wzięte. Jak już zgadliśta, to musita se to napisać i pod każdą literku napisać numer. I teraz uwaga! Dali będzie z górki. Jak mata te numerki, to jesteśta w dumu. Tak się zaczyna każdy jeden link na YouTubie. A dali musita se podstawiać literki. Tu je małe f, bo tego nie ma w naszym źródłowym kodzie. Tu je duże V, bo tego też nie ma. Tu je taka liczba, ile mają liter pierwszy i ostatni wyraz. Taku cyferkę musita tu wpisać. A później tu pod literku 1 mata też literkę z naszego kodu, ale pamiętajta, że to je literka duża, bo tytuł się zaczynał od dużej literki. I co najciekawsze, ostatnia literka tu ma ta 26, też musi być duża, a reszta to są małe. Są tylko trzy duże, to V, 1 i 26. Reszta są małe. Jak podstawita małe literki, voila, oglądata co chceta. Powodzenia i sayonara.
A dla tych niekumatych, co nim się nie chce albo są leniwe, ustawię tyż parę takich filmów, co byśta mogli se obejrzeć bez żadnej zagadki. Wiadomo, społeczeństwo teraz leniwe. Ale tyż chcę mieć. Sayonara.